Dzisiaj pobawimy się w drobną korektę lakieru. Tutaj mamy takie e, rysy, które powstały, nie wiem, z jakiegoś bagażu albo jakiś tam e, zahaczaniem butami i tak dalej. I to były takie same. Wziąłem gąbkę tysiąc pięćset, delikatnie to przecieram, żeby wyrównać. E, potem to przejadę gąbką trzy tysiące, e, a potem to e, co mam taki, hmm, nie wiem, yy, przeszlifuję to pastą. E, pokażę wam taką, mam fajne, fajne pas-, mam fajną pastę do ręcznego polerowania i taki później, yy, nie wiem, czy to jest jakaś, jakaś pasta ścierna, potem jakaś pasta polerska. E, fajne rzeczy. Żeby przy tarciu wykonywać takie ruchy, wiecie, zgodnie jakby z linią e, elementu, żeby nie robić tutaj jakichś takich okrągłych za bardzo, bo to może niekoniecznie. Na razie, na razie tak grubiej po prostu ścieram zgodnie z linią elementu, a potem zobaczymy, będziemy lekko docierać jeszcze na trzy tysiące. E, później jak to wszystko zeszlifujemy, to powinno się ładnie wyrównać. Tak to wygląda po przeszlifowaniu gąbką tysiąc pięćset i teraz trzy tysiące. Pamiętajcie, że jak e, każdą kolejną tą niższą gradacją, jak później szlifujecie, to żeby troszeczkę większy obszar e, zeszlifować, czyli jak tysiąc pięćset, nie wiem, był dotąd, to żeby trzy tysiące kawałeczek dalej, żeby to ładnie e, wyrównać. Ja tu widzę, że mam jakieś e, rysy i chyba przy okazji machnę to lakierem. No i właśnie się dowiedziałem, skąd te rysy się wzięły. Tutaj plastik jest taki trochę niejednorodny, w sensie jakiś taki e, nierówny po prostu i one pod wpływem szlifowania e, wychodzą, więc na pewno będę musiał sobie to trochę polakierować. Zrobię to prawdopodobnie mniej więcej w takiej linii. To powinno się potem dać ładnie zeszlifować i spolerować, żeby to wyglądało na jednorodne. Dobra, tak to wygląda po lakierowaniu. Tam jest e, jedna nie za gruba warstwa e, lakieru bazowego i dwie e, też nie za grube warstwy lakieru e, bezbarwnego. Teraz jak zedrę to, tą taśmę, to zobaczycie, że no, można by się przerazić ze względu na różnice, które występują w lakierze, ale nie bójcie żaby, Bierzemy gąbeczkę tysiąc pięćset. Najlepiej na jakimś yy, kawałku równym, nie wiem, jakiegoś, jakieś drewienko albo jakiś plastik. Eee, I trzemy, wyrównujemy. Mam tutaj szpachelkę do nakładania, e, łopatkę do nakładania szpachli. Powinna zdać egzamin. Chodzi o to, żeby równomiernie e, rozkładać nacisk e, elementu ściernego na powierzchnię ścieraną. No i lecimy powolutku, zaczynając od małego docisku. I tu widzicie, gdzie są nierówności. To generalnie trzeba tak zeszlifować, żeby tych nierówności, żeby one się ze sobą wyrównały. Po prostu. Gdzieniegdzie trzeba być trochę bardziej precyzyjnym, więc ja sobie tutaj akurat a, ruchy koliste, miejsca, gdzie jak widzicie jakieś są takie większe nierówności, to sobie najpierw je tak wyrównuję. Musicie uważać po prostu, żeby się nie przedrzeć e, za, za głęboko, ale e, raczej takimi papierami to można sobie spokojnie trochę podziubać. Nie naciskajcie za mocno, lepiej trochę dłużej porobić delikatnie to sobie wszystko powycierać, e, niż za mocno ponaciskać i przedrzeć się e, do podkładu czy coś takiego. Wtedy może być mało przyjemnie. No i tak musicie trzeć, aż zetrzecie prawie wszystko, ale część w tych e, rysach, które były, po prostu zostanie. Teraz to przemyję e, alkoholem izopropylowym i zobaczycie. Bardzo ważny objaw, jeżeli e, z, zmoczycie, zwilżycie tą powierzchnię, którą e, rysujecie i ona po zwilżeniu będzie jednolita, to znaczy, że generalnie dacie radę już to wyprowadzić i że tak powinno wyglądać już później po finalnych e, szlifach. O, proszę bardzo. No i ładnie. Przygotowana pod polerowanko. I tak powierzchnia wygląda przed... Em, kurwa, nie wiem jak to nazwać. Nie wiem, czy teraz będę szlifował, polerował. Najpierw biorę to. Fajnie działa.
I robię to ręcznie, a potem jadę tym. Pokażę Wam efekty. No, po pierwszym szlifie już jest lepiej, ale ciśniemy dalej. Musimy to elegancko wygładzić. No, mogę powiedzieć, trzeba trochę mocniej dociskać, żeby to... Taki średni nacisk, bym powiedział. Potem przecieracie szmatką mikrofibrą i sprawdzacie postępy. Jeżeli nadal jest matowe, jeszcze widać e, ślady po przetarciu. No jeszcze są. Jedziecie dalej. No jest progres. Jeszcze z raz, może dwa będziemy mogli polerować cieni. No po lewej stronie jesteśmy już blisko. Jeżeli gdzieś znajdziecie takie trochę grubsze, takie głębsze rysy, to może warto je jeszcze ruchami kolistymi trochę zeszlifować. No ja w miarę jestem, chociaż tutaj są jeszcze takie rysy. Zobaczymy jeszcze, jak się będzie po polerowaniu e, takim już końcowym, co będzie wyglądało. Zaraz zobaczymy od razu na łoże. Sam jestem ciekawy, czy nie będę musiał tego jeszcze trochę zeszlifować. No i użyłem tego raz. No i zobaczcie, jak się ładnie błyszczy. Oczywiście są pewne niedoskonałości, widać jeszcze niektóre rysy, yy, takie trochę głębsze, natomiast ja się tym do końca w tej chwili nie przejmuję z dwóch powodów. To zazwyczaj jest i tak miejsce dość newralgiczne w skuterze. Często dostaję e, podeszwami, więc pewnie i tak raz na jakiś czas będzie trzeba to odświeżyć. A druga sprawa jest taka, że ja tu będę kładł jeszcze powłokę ceramiczną, która skutecznie powinna mi te e, głębsze rysy e, wypełnić i ładnie pokryć ten element. Teraz przejdę do tej strony. No i proszę bardzo, po szlifowanku, po, nie wiem kurwa, jak ten zgrubny taki, takim zgrubnym polerowaniu, później polerowaniu, te największe rysy znikły, te takie białe przebarwienia tutaj znikły. Są takie drobne rysy jeszcze. No mówię, jakby ktoś chciał się tam mocno zagłębić w temat, kurwa, mi się nie chce trochę <laughs> ręcznie tego napierdzielać. Może gdybym miał gąbkę podpiętą, to chętniej. No więc najważniejsze, że nie ma tych najgrubszych rys. Teraz yy, szybko Ogarnę ten element? Nie, kurwa, już go dzisiaj nie ogarnę. No i finalna wersja po szlifowanku, po kurwa polerowaniu, e, po nałożeniu powłoki ceramicznej i po wytarciu jej. No, ja bym powiedział, jak na moje standardy cudownie nie jest, ale mój wewnętrzny leń stwierdził, że na razie wystarczy, może kiedyś złapię wenę, to poprawię.